Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Cieszymy się, że dołączyliście do naszej modlitwy. Dzisiaj zacytujemy słowa świętego Josemarii Escrivy. Maria obrała najlepszą cząstkę, czytamy w Ewangelii Świętej. Oto ona, chłonąca słowa Mistrza. Pozornie nic nie czyniąc, modli się i miłuje. A później towarzyszy Jezusowi, gdy głosi swoją naukę po miastach i wsiach. Jakże trudno mu towarzyszyć bez modlitwy. Maryjo, pomagaj nam, abyśmy zawsze jak Maria obierali najlepszą cząstkę i prosimy, bądź nam nauczycielką dobrej modlitwy. Dzisiaj chcemy się pomodlić w intencji Janiny. I zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się jeszcze za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za tę wspólną modlitwę. Bardzo nam miło widzieć, jak wracacie. Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy za komentarze. Pozdrowienia dla, dla Marleny. Bardzo się cieszymy. I jutro też zapraszamy Was o dwunastej do wspólnej modlitwy. Do usłyszenia. Cześć.
Dzięki, cześć.